Didu, didu, didu. Gracjan Roztocki, Fakty, czyli co u mnie słychać. Didu, didu, didu.
Cześć, tu jest Gracjan Roztocki. Witam Was w następnej części moich faktów. Fakty, fakty są fajne. A dzisiaj najświeższe informacje mam, a więc po pierwsze jestem polskim Bruno. Ha, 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 tralala, jestem polskim Bruno. Bruno, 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 polski Bruno jestem. A tak poza tym to właśnie niedawno wróciłem, co dopiero z koncertu w Poznaniu. Bardzo był fajny, udany koncert w Spocie, w, w klubie Spot w Poznaniu. Bardzo fajna zabawa. Do moich podiosenek były dołożone podkłady muzyczne, które mi zrobiła formacja Napęd. Tak więc, że grałem z Napędem i było bardzo fajnie, przyjemnie. E, e, od, już od przedpołudnia zaczął się festiwal Urban Legend w Poznaniu i ja brałem w nim udział e, jako wpierw jako zwiedzający, chodzący z wycieczką, a potem już odbył się wieczorem mój koncert, w którym zaśpiewałem dziesięć piosenek, również i o Poznaniu, i o internecie, i o czerwonych stingach, i jeszcze o innych rzeczach, i, i o dziewczynach. Uuu, la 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 la, uuu, pati patę, z dziewczynami fajnie jest, z nimi masz szeroki gest, z nimi świat jest kolorowy, taki super i szałowy. Tak, tenże tak właśnie śpiewałem w Poznaniu. I y, to się już skończyło, było bardzo fajnie i prawdopodobnie w, może już we wrześniu, y, albo może już nawet w sierpniu, albo we wrześniu, albo dopiero w październiku, no zobaczę jeszcze, ma się ukazać płyta D V D y, z tego, z tego całego właśnie festiwalu Urban Legend, tak więc, że będzie dokumentacja i będzie bardzo fajnie, będzie można ją wypożyczyć w bibliotekach. A teraz Właśnie, teraz jestem polskim Bruno. Mam takie fajne żółte spodenki, czerwoną, y, czerwono-białą koszulkę i e, oczywiście kapelusik. Kapelusik Bruna. Padi badasia, la la la. Kapelusz, kapelusz, kapelusz. I jestem polskim Bruno i reklamuję film Bruno, który, którego premiera będzie dziesiątego lipca w kinach. Także wszystkich zapraszam do oglądnięcia tego filmu. Jest to komedia oczywiście. Bruno, właśnie, o, taki właśnie austriacki dziennikarz przeprowadza wywiady z różnymi ludźmi i jest to śmieszne i zabawne. La la la, a ja jestem teraz polskim Bruno i biorę udział w, tak jakby w takiej kampanii reklamowej tego filmu. Byłem już w Szczecinie na Bruno Party. Byłem też w Gdańsku na Bruno Party. Wczoraj wróciłem z Bruno Party w Łodzi. Bruno Party w Łodzi się odbił, odbyło, bardzo fajne. Zresztą świetne. A teraz szykuję się na trzeciego, już na trzeciego lipca Bruno Party w Warszawie w klubie Utopia. Tak więc, że bardzo fajnie się zapowiada. Jestem polskim Bruno i yy, yy, uczestniczę yy, w Bruno Party. A teraz, yy, jako że również napisałem piosenkę o Bruno, o, o polskim Bruno, to teraz zaśpiewam piosenkę o polskim Bruno. Eins, zwei, drei, ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem bardzo dobrym reporterem. Wszystkich was tutaj zaskoczę. Jak wywiadzik przeprowadzę, to ośmieszę i obnażę. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Spontaniczny i wesoły, bardzo śmieszny, kolorowy. Eins, zwei, drei, ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Teraz w filmie dla was gram, wszystkich was tu zabawiam. Czy się jeszcze ktoś nie śmieje? Całe kino już szaleje. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Spontaniczny i wesoły, bardzo fajny, kolorowy. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Skandaliczny i wesoły, bardzo śmieszny i odważny.
Eins, zwei, drei, ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Teraz Bruno Party otwieram. Wszystkich was tu zabawiam. Bawmy wszyscy się wesoło, bardzo fajnie, kolorowo. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Skandaliczny, odjechany, bardzo śmieszny i odważny. Eins, zwei, drei. Ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Dziękuję. I właśnie to jest piosenka na Bruno Party. I taką piosenkę też śpiewam na Bruno Party. Wszystkich zapraszam Was na Bruno Party. Również zapraszam Was na premierę filmu, który już będzie dziesiątego lipca w kinach. A teraz yy, już mówię wszystkim na razie cześć, papa. Do następnego razu, do następnego yy, wydania faktów. Już myślę po, yy, po wszystkich Bruno Party, które się odbędą, yy, zrobię właśnie następne fakty. A teraz wszystkich zapraszam na Bruno Party w Warszawie na trzeciego lipca. A teraz pa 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 pa. Pozdrawiam Was, polski Bruno. La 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 la, jestem polski, jestem polski Bruno. Na razie, cześć, pa pa.
Didu, didu, didu. Koniec. Produkcja Gracjan Roztocki. Didu, didu, didu.